Para pa pa, jakie ładne o, zapieksy. Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobrowski się kłania, witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, w mojej kuchni. A dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy tak na szybko, a zachciało mi się zapiekanek i na ten odcineczek serdecznie Was zapraszam. Żeby przygotować ten bardzo prosty przepis, będziemy potrzebowali w moim przypadku bułki, które zaraz przekroimy na pół, ser żółty. Jak widzicie, ja już mam starty ser. Dalej pomidor, papryka, czosnek. Tutaj jest, są kawałki boczku, a możecie użyć szynki lub wędliny, jaką lubicie. No i w ostatniej fazie cebulka zielona i ketchup. Także zabieramy się do dzieła. Nie pozostało nam nic innego jak tylko paprykę, pomidora i kawałki boczku pokroić w drobną kostkę, a czosnek przeciśniemy przez praskę. Jak już sobie tak kroję, to przypomniał mi się jeden suchar. No i mam do Was jedno pytanie. Co mówi Japończyk, gdy widzi szybę? Raz, dwa, trzy. To Shiba. <laughs> Nie wiem czemu, ale właśnie w tym momencie ten suchar mi się przypomniał. Do mojej miseczki jeszcze wycisnę jeden ząbek czosnku. Dodam ser żółty. Ok. Popieprzę. I dodam dwie, tudzież trzy łyżki majonezu. Wymieszam to. No i zaraz przechodzimy do dalszej części. Nie pozostało nam nic innego, jak farsz przełożyć na przekrojoną bułkę. No i oczywiście robimy tak z każdą bułeczką. W międzyczasie rozgrzewam piekarnik do temperatury dwustu stopni Celsjusza. I jak widzicie, moje zapieksy już w środku ustawiam.
dwanaście minut. No i około tyle je będziemy piekli. Oczywiście po dwunastu minutach sobie zobaczcie, czy wszystko jest ok. No i co? Widzimy się w scenie końcowej. I proszę bardzo, tak powstały moje przepyszne zapieksy. Jak widzicie, jedne są z ketchupem, drugie z cebulką zieloną. Próba generalna. Zróbmy to. Nie bójmy się. O, jeszcze gorące, jeszcze gorące. Trzeba uważać. Mm, mm, mm. To co jest przepyszne. Także co? Ja powolutku się z wami żegnam. To był Krzysztof Rapanujo Bobrowski. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej, a ja idę wołać żabkę.